Hej, witajcie na kanale Bushcraft Hiro.
Witamy serdecznie.
E, dzisiaj wybraliśmy się do lasu z moim przyjacielem Tomkiem, który przyjechał do nas z U K.
D K.
E, i co? I przyjechaliśmy do lasu, do Puszczy Bukowej, żeby się trochę chilloutować, spotkać po długim czasie nie, niewidzenia się. Przygotujemy sobie kurczaczka. Mamy tutaj napój.
Napój bogów.
Napój bogów. Za spotkanie, Tomeczku.
Zdróweczko.
E, mamy kurczaczka, którego przygotujemy w dole, w dole z żarem.
Zdycha. dziesięć lat.
Zawiniemy go w liście łopianu. Do dołu wrzucimy trzcinę.
Przykryjemy, osłonimy trochę od płomieni palących się na górze. Na dole mamy kamienie. Tak więc powinna być temperatura przyjemna z każdej strony.
I kurczaczek będzie nam się tutaj, że tak powiem,
Dusił.
dusił. A my będziemy sobie chilloutować i rozmawiać o naszych bushcraftowo-leśnych tematach. Nie tylko. O kobietach, winie i śpiewie.
Dokładnie. Z boku mamy jeszcze kamień, który nam się grzeje. Będziemy robić coś ale pod płomyki.
Tak więc, tak więc to bushcraft pełną gębą, że tak powiem.
Pod kurczaczka coś. <laughs> Tak. Um. No cóż.
No co? Nie ma z nami młodego, bo młody, co? Młody siedzi w domu, bo to jest wyprawa dla dorosłych mężczyzn tym razem. I dobrze, że go nie ma, bo by się obraził.
Hmm. Hamaczki mamy roz rozwieszone.
Może ja pokażę nasz, nasze obozowisko.
Obozowisko, nasze otoczenie.
To jest nasze ognisko. Właśnie nam się tutaj pichci. To jest nasz kurczaczek. Zapanierowany. Czekający na, oczywiście na niezastąpionej, jedynej, słusznej podstawce ze sklepu na B.
Owinięcie liśćmi.
Tu mamy nasz łopian, a tu mamy naszą trzcinę. No i co jeszcze mamy? Mamy jeszcze piękne okoliczności przyrody. Jesteśmy nad jeziorkiem Węglino w Puszczy Bukowej. Osobliwe miejsce, pełne bobrów i innej zwierzyny. Jak widzicie, Puszcza Bukowa, dookoła same buki. Jak to mówią, nie ma lipy, same sosny.
No a tutaj będziemy niestety sobie, niestety albo stety spać. Tarpy, hamaki i nasze obozowisko. Tak to wygląda. I znowuż mamy Tomka, który będziemy się raczyć.
Gotowy, moi drodzy. Zaczynamy.
No co, zaczynamy biesiadowanie. Na razie to wszystko, do zobaczenia. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie.